Miasto Kraków pomaga seniorom nie od dziś, ale od niedawna działa jeszcze jeden program pomocy senioralnej i dla osób niepełnosprawnych. A co to jest za program? O tym opowie nam pani Elżbieta Kois-Żurek. Dzień dobry, pani dyrektor.
Witam serdecznie, dzień dobry, bardzo mi miło. I co to za program? Tak jak pani powiedziała, Kraków pomaga seniorom nie od dziś, bo od wielu, wielu lat. A ta nowa forma pomocy to jest, mówiąc krótko, sprzątanie. Ponieważ rzeczywiście bardzo brakowało tego typu usługi. Ona jest takim uzupełnieniem tego serwisu pomocowego, który mamy, choćby nawet w formule usług opiekuńczych, tych gospodarczych, gdzie jakieś elementy sprzątania są. Ale brakowało takich czynności porządkowych typu firanki powiesić, umyć żyrandole, karnisze, umyć okna, czyli też trochę pracę na wysokości. I stąd nasza propozycja. Musimy pamiętać, że jest to program pilotażowy, ale już widzimy, że jest sukces, ponieważ mamy ponad 100 zgłoszeń i nasi seniorzy, ale także osoby z niepełnosprawnościami, seniorzy w wieku 70+, zapisują się już na święta Bożego Narodzenia. <laughs> Już mamy taką listę. W związku z czym pod koniec tej połowy roku będziemy chcieli rozszerzyć tą formułę, czyli zakupić większą liczbę godzin, w których można byłoby sprzątać. Cóż mogę powiedzieć? No, rzeczywiście ogromne zainteresowanie i wydaje mi się, że to jest taki kierunek, że w tym kierunku powinniśmy pójść.
A jak można skorzystać z tej pomocy? To jest jakiś formularz na stronie, telefon?
Zgłaszamy się poprzez stronę Kraków dla Seniora przede wszystkim. Tam mamy informację, gdzie dzwonimy. Operator tego zadania, który organizuje, a później wysyła osoby, które mają posprzątać, wszystko wytłumaczy, jak to wygląda. Krótko mówiąc, zasady są takie, że przysługuje jednej osobie 2 razy do roku takie sprzątanie. No, przyjęliśmy na razie formułę tą przedświąteczną, ale oczywiście widzimy, że jeśli będą potrzeby w tym zakresie szersze, no to oczywiście my się dostosujemy do tego. Tak jak mówię, na razie pilotaż, ale już widzimy, że to był strzał w dziesiątkę.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dzięki.
A Was zachęcam do odwiedzenia strony Kraków dla Seniora.